Ostatnie dwa i pół roku to bardzo dużo doświadczeń, jeśli chodzi o wprowadzenie indywidualnego prosumenta w domach jednorodzinnych i te dwa lata nam dały wiele doświadczeń, obserwacji i na to, jak powinniśmy dalej patrzeć w przyszłość i jak powinniśmy konsultować i realizować przyłączenia właśnie między innymi prosumentów zbiorowych. Prosumenci zbiorowi to kolejni użytkownicy systemu, którzy mogą korzystać z nowych rozwiązań rynku energii. I teraz właśnie od kwietnia weszły nowe przepisy prawa umożliwiające em, pojedynczym użytkownikom w blokach e, mieszkalnych korzystania z instalacji fotowoltaicznych, które są na tych budynkach i ta energia, można powiedzieć, bezkosztowo z sieci, w połączeniu z siecią dystrybucyjną bezkosztowo jest konsumowana przez tych e, odbiorców. Dla nich jest to bardzo ważne, dla nas jest to, można powiedzieć, nowe otwarcie i nowe doświadczenia, ponieważ tu mówimy o, o lokalizacjach przeważnie w miastach i dużych skupiskach bloków i osiedlowych, dlatego tutaj będziemy obserwować, co się będzie działo z parametrami sieci energetycznych, bo to jest bardzo ważne, żeby nie wpłynęło to na klientów tych, którzy na przykład nie mają tych paneli, a z, a z drugiej strony no też bardzo ważna współpraca jest z takimi koordynatorami, którzy będą reprezentować te wspólnoty mieszkaniowe i tych prosumentów zbiorowych. Będziemy prowadzili edukację tak, żeby jak najbardziej efektywny wykorzystywali tą energię. Bardziej chodzi o to, żeby ta um, autokonsumpcja tej energii, która jest w danym momencie wytworzona, żeby jej naj, jak najwięcej była skonsumowana przez tych klientów w tym samym czasie. To jest kluczowe przy idei prosumenta, żeby jak największa ilość energii e, była wykorzystywana w miejscu, w którym zostaje wytworzona.